Duchowość i psychologia. Zaprasza Anna Malec.
Witamy w audycji Duchowość i Psychologia. Przy mikrofonie Anna Malec, a ze mną w studiu pan Emilian Walendzik. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Ze Stowarzyszenia Psychologów Chrześcijańskich. Panie Emilianie, jesteśmy tuż po świętach, ale jeszcze przed Sylwestrem, jeszcze w takiej trochę świątecznej atmosferze. Święta to jest czas, który sprzyja spotkaniom, który sprzyja takiemu zatrzymaniu się, ale sprzyja też, okazuje się, konfliktom. Skąd tak naprawdę biorą się takie momenty nerwowe w takich okresach świątecznych?
Mhm. Myślę, że po części pani właśnie odpowiedziała na to pytanie, ponieważ jesteśmy skazani na siebie w małej przestrzeni, no i jesteśmy skazani jakoś, ta mała przestrzeń, ten czas specyficzny wymusza na nas bliskość, taką zewnętrzną bliskość. No a w tej bliskości dochodzi do różnych przeżyć, uruchamiają się wspomnienia, czasami zaległe jakieś sprawy między nami, ale przede wszystkim doświadczamy napięcia właśnie związanego z byciem blisko, w kontakcie innych osób. Czasami osób, których nie widzimy długi czas i udaje nam się jakoś unikać tego prawdziwego spotkania.
Czyli takiego napięcia doświadczają osoby, które na co dzień nie doświadczają bliskości z tymi osobami?
Mhm, tak, można taką tezę postawić, ponieważ gdyby na co dzień ta relacja była intensywna, no to te święta nie byłyby tak naprawdę relacyjnie niczym wyjątkowym. Byłyby kolejnym bliskim, ważnym spotkaniem, pełnym otwartości i też różnych emocji z tą otwartością i bliskością związanych, więc i radości, i smutku, i złości. Natomiast jeżeli na co dzień nie pozwalamy sobie na bycie w autentycznym, szczerym kontakcie ze sobą, no to właśnie w takich wyjątkowych momentach coś wybucha, coś wreszcie dochodzi do głosu.
Czyli receptą może być spędzanie świąt w małym gronie bliskich osób.
Jeżeli chcemy uniknąć jakoś napięć, kłótni, no, fajnie by było mieć przy sobie wtedy osoby, z którymi na co dzień jesteśmy w dobrych relacjach, z którymi mamy przegadane różne sytuacje i też wiemy, jak reagujemy na siebie nawzajem, wiemy, jak sobie radzić w sytuacjach konfliktowych. To jest nic dla nas strasznego, nic nienaturalnego.
No to by była sytuacja idealna, jeżeli mielibyśmy taki wybór i moglibyśmy sobie to wszystko sami zorganizować, ale wiadomo, że rzeczywistość jest rzeczywistością i czasem po prostu rodziny się na święta zjeżdżają.
No właśnie.
Na święta, czy na urodziny, czy na przykład na Sylwestra. Chociaż Sylwestra to już jest częściej wybór znajomych, prawda? Wybór przyjaciół, więc troszeczkę inna sytuacja.
Właśnie.
Ale czy to jest też związane w jakiś sposób z takim pędem, przygotowaniami przed dużymi wydarzeniami?
Niewątpliwie ten pośpiech i też możemy się zastanowić, skąd ten pęd wynika, tak? To sprzyja znowu generowaniu lęku, tego napięcia, z którym siadamy potem do stołu i wchodzimy w relacje. Jeżeli się spieszymy, jesteśmy właśnie w jakimś rodzaju też obawy przed tym, jak wypadniemy, jak nas ocenią inni, niewątpliwie sprzyja to konfliktom, ponieważ rodzi lęk i wtedy jesteśmy bardziej drażliwi, jakoś nie potrafimy sobie często radzić z tym napięciem, z lękiem w konstruktywny sposób, zwłaszcza właśnie w gronie ludzi, z którymi na co dzień tego nie robimy. Tak? Próbujemy zachować jakąś twarz, maskę, czyli też próbujemy ukryć swoje objawy napięcia. To powoduje wtórne napięcie, to się nakręca. Możemy sobie wyobrazić sytuację naprawdę dużego dyskomfortu dla kogoś, kto jest jakoś wrażliwy na ocenę społeczną, trudno mu być w tych relacjach, a jednocześnie przeżywa w ten czas bardzo wiele różnych uczuć, emocji.
Mhm. Wyobrażam sobie też taką sytuację, że wspólne spotkania z ludźmi, których na co dzień nie widzę, prowokują coś takiego, że chcę pokazać się z jak najlepszej strony i trochę wchodzę w takie ubranie kogoś, kim nie jestem.
To jeden ze sposobów. Myślę, że jakbyśmy przyjrzeli się dokładnie tym uczestnikom spotkania, jakiegokolwiek, no ale teraz właśnie jestem jakoś też przy tych świętach, no to zobaczymy, że różne mamy strategie. I faktycznie jedną z nich może być taki sposób, pokażę się z jak najlepszej strony. Będzie miło, będę miła, będę miły, grzeczny, nie wiem, uprzejmy, mimo wszystko, tak? Są też osoby, pamiętam jakoś te moje z kolei właśnie różnego rodzaju spotkania i stoły, przy których zasiadałem, które wycofują się, jakoś są milczące, są trochę jakoś w dystansie, z boku. Można to porównać do różnego rodzaju ról, w które wchodzimy. Są rozbawiacze, tak, którzy próbują jakoś rozładować właśnie powstające napięcia. Są gospodarze, niekoniecznie to musi być realny gospodarz, ale ktoś, kto wchodzi w taką rolę, jakoś stara się zaopiekować innymi i w ten sposób radzimy sobie właśnie z tą trudną dla nas interpersonalnie sytuacją, budując jakieś znane nam bliskie schematy.
Wyobrażam sobie, że też trudnym doświadczeniem może być to nasze tradycyjne polskie składanie życzeń i łamanie się opłatkiem. Spojrzenie w oczy i powiedzenie czegoś naprawdę głębokiego, czy czegoś takiego no wręcz intymnego osobie, z którą no na co dzień może nie mam relacji, albo z którą nie mam ochoty mieć relacji.
Właśnie, to jest wyjątkowy moment. Wtedy już trudno się schować z jakąś maską, wejść w rolę.
Mhm.
Stajemy face to face z człowiekiem i bardzo osobiście. Tu już nie ma my życzymy komuś wesołych świąt, tylko ja tobie. To jest niewątpliwie wyjątkowy moment i właśnie z tych powodów, o których pani powiedziała, między innymi bardzo trudny, ponieważ Często przed nami jest osoba, no, co do której nie wyrażamy w pełni jakoś siebie, nie mamy z nią znowu dobrego kontaktu. A też jakbyśmy puścili wodze fantazji, to pewnie nie jeden z nas by sobie przypomniał, że stał naprzeciwko osoby, do której wręcz czuje złość czy niechęć. No i co wtedy, tak? Tradycja mówi, musimy się jakoś spotkać z każdym. Nie fajnie jest tutaj jakoś się wyłamywać, więc często ulegamy temu, no i jakoś się nadużywamy w tym momencie. Udajemy, składamy te życzenia właśnie jakoś mało szczerze.
Życząc zdrowia, szczęścia, pomyślności, tak?
No, komuś, kogo nie lubimy na przykład.
Mhm. Jakoś sobie można poradzić z taką sytuacją?
No, w pierwszym odruchu na pewno rodzi ona jakiś dysonans w nas, tak? No bo chcemy być spójni, chcemy myśleć o sobie, jestem fair wobec innych, ale też i wobec siebie. No więc powstaje ten dysonans, ten zgrzyt. No jak to? Ja życzę komuś, kogo nie lubię, dużo szczęścia, pomyślności. No i właśnie, te sposoby na redukcję potem tego dysonansu to są pewnie różne, ale no, musimy jakoś obrobić tą rzeczywistość, trochę ją zniekształcić. Możemy jakoś się usprawiedliwić, coś zracjonalizować. No ale właśnie, to jest cały czas sposób na to, żeby jakoś mniej lub bardziej się nadużywać. Natomiast byłoby super, gdyby stać nas było na szczerość mimo wszystko. Mimo tego, że no właśnie to jest jakiś taki wyjątkowy czas i teoretycznie na te życzenia nie ma dużo, dużo właśnie przestrzeni. No, powiedzieć szczerze, tak? Co jakoś czujemy, żeby te święta były też taką okazją właśnie do spotkania w prawdzie. W prawdzie też o naszych przeżyciach wobec siebie. Niekoniecznie musimy wtedy wywlekać całą historię żalów, ale dwa słowa o tym, że mi z tobą trudno, ale mimo wszystko jakoś chciałbym ci dobrze życzyć, fajnie by było, żeby się między nami poukładało. Wtedy takie życzenia są zupełnie z innej bajki, mają osobisty, prawdziwy kontekst, powodują jakieś zbliżanie się ludzi, wzruszenie.
Mhm. Podejrzewam, że pewnie warto zacząć takie przygotowania psychiczne do świąt czy do jakichś dużych wydarzeń dużo wcześniej, a nie dzień przed, prawda? I pewnie jak zawsze okaże się, że chodzi o to, żeby zacząć je od jakiegoś dialogu ze sobą, a nie z innymi, prawda?
Mhm. No, świadomość siebie, swoich ograniczeń, potrzeb jest bardzo ważna. Zgadzam się w pełni z panią, podobnie jak z prezentami czy przygotowywaniem posiłków. Nie zostawiajmy również naszych interpersonalnych spraw na ostatnią chwilę. Będziemy wtedy w dużo mniejszym napięciu.
No właśnie, ale chciałabym, żeby podpowiedział pan, jeżeli ma pan takie sposoby pozbycia się tego napięcia albo w każdym razie obniżenia go w jakiś sposób. Co ze sobą zrobić, jak ze sobą porozmawiać?
To napięcie jest bardzo ważną informacją dla nas, jest sygnałem, więc po pierwsze nie należy tego ignorować. Znamy masę sposobów na to, żeby obniżyć sobie napięcie w sposób objawowy, nazwałbym to. Możemy pójść na basen, zrelaksować się, zażyć pigułki jakieś uspokajające, tak, wypić herbatkę. Nie wiem. Mamy różne sposoby na to, żeby obniżyć sobie poziom napięcia, natomiast to niekoniecznie jest sposób, który prowadzi nas do odkrycia prawdy na swój temat, bo to, że pojawia się w nas lęk, świadczy często o tym, że pod spodem jest jakaś jego przyczyna, jest jakieś poruszenie wewnętrzne, rodzaj emocji, uczucia, czasami związanego właśnie z konkretną osobą. Warto by uświadomić sobie, co czuję, spróbować to wyrazić i zobaczyć, do czego tak naprawdę to prowadzi. Często boimy się wyrażać złości, ponieważ kojarzy nam się ona jakoś z agresją. Tak nie musi być. To, co chciałbym jakoś podkreślić, to, że złość, jeżeli ona jest między dwojgiem ludzi, świadczy o relacji, o takiej potrzebie bycia w kontakcie. Jak mówię drugiej osobie, jestem na ciebie zły, to tak naprawdę mówię, nie akceptuję, nie chcę, żebyś robił to, co robisz, ale chcę być bliżej ciebie. Jak nie będziesz tego robił, będzie mi łatwiej być z tobą bliżej. Więc dopóty, dopóki czujemy złość, jest tak naprawdę miłość między nami. Jak nie ma złości, rodzi się jakaś pustka, czasem brak szacunku, już pogarda, tak? Wtedy nie rozmawiamy, nie ma dialogu. To jest dużo gorsza sytuacja niż ta, w której się złościmy.
No to jest bardzo dobra informacja dla tych wszystkich, którym nie udało zachować się spokoju przy wigilijnym stole.
No tak, pół żartem, pół serio, chociaż jakoś jeszcze raz mówię, że złość niekoniecznie musi być w sposób agresywny wyrażana, tak? Są też inne, no to jakoś drogi, metody.
Wiele osób też podkreśla to, że takie sytuacje świąteczne czy sylwestrowe to są takie ramy, w które ktoś koniecznie chce je włożyć, a one niekoniecznie są ich ramami, a jednak muszą się tam w jakiś sposób wstawić i to powoduje jakąś złość czy napięcie.
No i słusznie, nie musimy się w żadne ramy wstawiać. Wszystko, co jakoś, to jest uproszczenie oczywiście, płynie z takiego kawałka pod tytułem muszę, powinienem. To jest taka nasza niezdrowa część. Warto by poszukać tego, czego my chcemy właśnie, bo tam też jest przestrzeń w nas na to, czego my chcemy, pragniemy w tych wyjątkowych chwilach i nie wątpię, że każdy z nas znajdzie w sobie ten obszar. I jeżeli pójdziemy za tym, to myślę, że też będziemy chcieli się jakoś spotkać, może inaczej, może trochę w inny sposób, mniej sztywno, formalnie, ale jednak będziemy też chcieli zadbać o tą bliskość. Forma niekoniecznie jest przecież tutaj istotą rzeczy, tak?
Czyli ten okres świąteczny, sylwestrowy może być też tak naprawdę takim momentem dużej twórczości, tak? I wymyślania swoich sposobów spędzania tego czasu. Tylko tutaj też odwagi pewnie trzeba i asertywności w stosunku do tych, którzy koniecznie chcą spędzać je tradycyjnie.
Tak, jestem za tym, żebyśmy byli w życiu kreatywni, odważni, otwarci.
Z szacunkiem jednak dla właśnie chociażby tradycji czy osób starszych, które jakoś niekoniecznie będą chciały się podporządkować naszym pomysłom. To tak jak w relacji. Jeżeli my czujemy jakiś opór przed tym, żeby wchodzić w ramy, które ktoś tworzy, które ktoś ma i je lubi, tak samo nie wciągajmy na siłę innych osób bliskich nam w nasze schematy czy w nasze pomysły. Spróbujmy jakoś zobaczyć te nasze potrzeby obustronnie, być może poszukać jakiegoś kompromisu w tym momencie.
Słyszałam ostatnio o takiej sytuacji, wydaje mi się dość terapeutycznej dla jednej strony, nie wiem jak dla drugiej, kiedy to młoda dziewczyna zbuntowana na swoich rodziców postanowiła zostać w mieście, w którym studiuje i zupełnie do domu nie wyjechać. Z różnych przyczyn. Poleca pan takie sytuacje wtedy, kiedy jest jakiś rzeczywiście rodzinny konflikt?
No właśnie, tego nie wiemy. Ja też tego nie wiem. Nie wiem, czemu ta dziewczyna zdecydowała się tak naprawdę zostać. Czy jest to zdrowe, czy chore? Bo to jest tego typu pytanie. No jeżeli jest to dla niej nowy sposób, którego do tej pory nie stosowała, spodziewałbym się, że może on wnieść jakoś powiew świeżości do tych relacji, jakoś pokazać coś rodzicom, bo podejrzewam, że o to tutaj głównie chodziło, tak, zaznaczenie swojej.
Terapia szokowa to miała być.
Na przykład, właśnie, więc taki wyraźny głos, ja tu jestem, jestem odrębna, jestem wyjątkowa, proszę uszanujcie to, że mam trochę inaczej niż wy w różnych kwestiach, tak?
Mhm.
Więc w tym sensie mogłoby być to dobre. Natomiast no, trzeba też rozważać opcję pod tytułem no, ucieczka, wycofanie się, tak nie podjęcie jakiegoś dialogu z rodzicami, czy taki sposób pod tytułem no ja się zdystansuję od problemu. No wtedy niekoniecznie ten problem jakoś może znaleźć dobrą drogę do rozwiązania się.
No właśnie, być może ktoś z Państwa jest w takiej sytuacji, że jakaś bliska osoba odmówiła nam przyjechania na święta czy na jakąś uroczystość. W jaki sposób pozytywnie można to zinterpretować? Co nam taka sytuacja może dać czy pokazać?
No ja zawsze jakoś cieszę się w tych momentach, w których ludzie wprost mówią, czego chcą, czego nie chcą, więc to jest jakiś zysk, to jest jakiś też komplement dla mnie, jeżeli ktoś mi mówi, nie chcę czegoś, tak, nie chcę, stać go na taką otwartość właśnie i odwagę, szczerość wobec mnie. Fajnie by było, żebym też jakoś dowiedział się, co jest powodem, szczerze, tak? No jeżeli nie chcesz przyjąć mojego zaproszenia, no to powiedz mi dlaczego, czy to jest coś między nami, czy masz jakieś inne swoje ważne motywy. Chętnie bym jakoś to zrozumiał, więc to może się stać dobrego z takiej odmowy.
Mhm.
Znowu jakieś większe zrozumienie siebie nawzajem, ale też właśnie przyjęcie się w tej jakiejś odmienności, czy w przeciwnej do naszej decyzji. No niewątpliwie jest to sztuką, tak? Umieć przyjąć tego typu odmowę, czy przejść przez sytuacje, które są pełne napięcia i czasami też złości, różnych emocji, ale to się udaje. Więc tyle dobrego może się z tego wydarzyć na początek, a no właśnie, już w zależności od treści i konkretnych odpowiedzi, które ta osoba no, mogłaby udzielić w tej sytuacji, Jakaś zmiana, jakaś też dodatkowa wiedza właśnie o tym, co się dzieje, dlaczego ta osoba nie chce być tutaj.
Są też wokół nas takie osoby, które spędzają święta przy radioodbiorniku na przykład albo przy telewizorze. Osoby samotne, osoby, które spędzają święta same. Można sobie poradzić z taką sytuacją i dobrze się w niej czuć? Są jakieś sposoby?
To znowu trochę pytanie o to, na ile ktoś cierpi, na ile komuś jest niewygodnie, czy źle się czuje w swojej samotności. Znam osoby, którym jest tak dobrze, tak wybierają, tak chcą z jakichś powodów. No i im niekoniecznie trzeba pomagać. Niewątpliwie są też osoby, które jakoś cierpią, tak? Z tego tytułu, że są same, szukają właśnie jakoś kontaktu i bliskości, nastawiając uszu i otwierając oczy na to, co się dookoła dzieje. Warto by było, żeby też te konkretne osoby zadały sobie pytanie, dlaczego tak jest, skoro to dla mnie ważne, żeby być blisko i nie unikam tego z własnej woli, to co takiego się dzieje w moim życiu, że jednak ląduję sam przy radioodbiorniku. Być może znajdziecie tam Państwo jakoś wprost odpowiedzi. No a jeżeli nie, to zawsze też pomagają inni ludzie, tak? Czyli niezależnie od tego, że jesteście teraz sami, wyjdźcie do nich, poszukajcie jakoś bliskości, niekoniecznie z rodziną, czy jakoś z przyjaciółmi, skoro ich nie macie, tak? Są na świecie miejsca i ludzie, którzy chętnie no właśnie, współdzielą swoją samotność z innymi, szukają relacji, bliskości, próbują jakoś, no właśnie, znajdować też odpowiedzi na te pytania, co się takiego dzieje w moim życiu, że jestem sam. To jest wyjątkowa sytuacja. Jesteśmy przecież i...
W święta szczególnie odczuwalne, prawda?
No właśnie, a z założenia jakoś, ja tak sobie myślę o ludziach, jesteśmy jednak istotami społecznymi, no, zanurzonymi w relacjach. To jest jakby ważnym kawałkiem, niemalże istotą bycia człowiekiem, jedną przynajmniej z ważniejszych, napędzających nas no jakoś motywacji obszarów, tak? Być w relacji. W relacjach jakoś powstają nasze kłopoty, też w tych relacjach się te kłopoty przejawiają.
Zaczęliśmy od konfliktów przy stole, doszliśmy do konfliktu wewnętrznego tak naprawdę, prawda?
Mhm.
Takiej trochę kłótni ze sobą samym. Nie z tego wynikają później te wszystkie konflikty przy stole?
Wracam do tej mojej poprzedniej myśli. Nie jesteśmy samotnymi wyspami. Ten dialog wewnętrzny, który my prowadzimy i nawet jeżeli sami się jakoś oskarżamy o różne rzeczy, czy obwiniamy, wycofujemy, to już jest sposób, w jaki my sobie próbujemy radzić, ale raczej z tym, że właśnie w relacjach i na zewnątrz z ludźmi bliskimi czy dalszymi jest nam trudno.
Mhm. Usłyszałam od mądrych ludzi, że konflikty to rzecz ostatecznie dobra, prawda? Że może być konstruktywna. Nic złego w konfliktach nie ma, pod warunkiem, że właśnie potrafimy z nich skorzystać.
Mhm. Jako że ja unikam ocen i staram się jakoś, jestem przewrażliwiony na tym punkcie, może nawet trochę, to wolałbym powiedzieć, że konflikty są rzeczą naturalną. To, czy się okażą dobre, czy złe, to już właśnie zależy trochę od nas i od tego, o czym pani mówi, czyli umiejętności zarządzania nimi.
Trudno się nauczyć zarządzania konfliktami?
Jest to dość proste, w sensie takim, że teoria na ten temat nie jest wcale jakoś złożona, ale jednocześnie nie jest to łatwe, ponieważ dotykają te kawałki, nawet teoretyczne, jak sobie teraz o nich myślę, no właśnie naszych przeżyć. Umiejętność korzystania z emocji, z informacji, które one niosą, jest tutaj właściwie jakoś, no, można powiedzieć, niezbędna. Sztuka wyrażania tych emocji właśnie wtedy, kiedy one są w dużej intensywności, też nie jest łatwa. No więc to tworzy sporo pułapek, w które możemy po drodze wpaść. Niemniej jednak zachęcam, żeby jakoś poszerzać swoją wiedzę w tym zakresie. To na pewno przynosi dość szybko profity. Nie musimy od razu być mistrzami świata w rozwiązywaniu konfliktów i wyrażaniu swoich emocji, ale nawet mały krok czy mały progres w tym zakresie może przynieść duże zmiany w relacjach.
Czyli lektura obowiązkowa przed rodzinnymi spotkaniami to jak sobie radzić z konfliktami. Gdzieś to można wygooglować i poczytać, będzie łatwiej.
Będzie łatwiej. Zapraszam też do wchodzenia właśnie w relacje, w różnego rodzaju miejsca, w których można poćwiczyć, tak? Przetrenować tą zdobytą wiedzę. Świetnie działają różnego rodzaju grupy terapeutyczne, grupy wsparcia. To taki poligon.
Bardzo dziękuję za spotkanie.
Również życzę dobrego nowego roku.
Pan Emilian Walendzik ze Stowarzyszenia Psychologów Chrześcijańskich był naszym gościem.
Duchowość i psychologia. Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM.